Dzisiejsze spotkanie składa się będzie z 6 części. W pierwszej opowiemy o tym, w czym pomoże Ci BaseLinker, jeżeli chodzi o sprzedaż online. Następnie opowiemy o tym, jak poprawić obsługę klienta w swoim biznesie e-commerce dzięki Responso. Przejdziemy następnie do ustawień integracji w praktyce. Opowiemy o zaletach oraz informacjach na temat integracji Responso oraz BaseLinker. Przejdziemy do najczęściej zadawanych pytań, a na końcu dla wytrwałych uczestników webinaru dostępny będzie bonus. W tym miejscu warto powiedzieć, że czat jest moderowany, natomiast jeżeli będą jakieś pytania, możecie zadawać je właśnie na czacie. Każde pytanie trafi do nas i odpowiemy na nie jak najbardziej dokładnie mailowo w kolejny poniedziałek. Webinar jest nagrywany, link również otrzymacie w omawianym mailu. I przejdźmy do pierwszej części, w czym pomoże Ci BaseLinker jako przy sprzedaży online. Przede wszystkim BaseLinker to możliwość wystawiania setek ofert kilkoma kliknięciami, a jeżeli wystawisz już te oferty, będzie możliwa masowa zmiana w wielu tych ofertach równocześnie. Jeżeli masz już wystawione oferty, możliwe będzie ich zaimportowanie, następnie przeniesienie między kontami, na przykład z Allegro na eBay czy Erli. I w ten sposób, jeżeli zaimportujesz oferty z utworzeniem produktów, będą one mogły otrzymać taki sam widok na pozostałych marketplace'ach. Jeżeli chodzi o synchronizację, oczywiście będzie ona możliwa między magazynami oraz serwisami marketplace. Dotyczy to zarówno synchronizacji cen oraz stanów. Możliwe będzie pobieranie zamówień z wielu źródeł do jednego menadżera zamówień BaseLinker, a także przekazywanie ich do sklepu bądź systemu ERP. BaseLinker również pomoże Ci przy bezbłędnym przygotowywaniu paczek dzięki asystentowi pakowania, który umożliwia sprawne kontrolowanie spakowanego zamówienia. Możliwe będzie tworzenie i przekazywanie faktur, a także tworzenie paragonów i przekazywanie ich do drukarki fiskalnej, zatem BaseLinker może być takim małym programem księgowym, a dzięki automatyzacji możliwa będzie dziesięciokrotna, nawet szybsza realizacja zamówień. Jeżeli chodzi o liczbę kont Marketplace oraz liczbę kont pracowników czy użytkowników systemu BaseLinker, to nie wpływają one na wysokość abonamentu, zatem możesz podpiąć wiele marketplace'ów, które obsługujesz, wiele kont w tych marketplace oraz utworzyć dla każdego pracownika osobne konto i nie wpłynie to na wysokość abonamentu. Pozwoli Ci to na przykład na sprawne sprawdzanie, który pracownik dokonał zmiany w danym zamówieniu.
I daję głos Wiktorii. Przejdźmy do drugiej części.
Dziękuję, Kamil. Na wstępie chciałabym bardzo podziękować za zaproszenie oraz za możliwość przedstawienia funkcjonalności, jakie posiada nasze narzędzie, a także korzyści, jakie wynikają z wdrożenia Responso w swoim biznesie. Jak wiadomo, rynek e-commerce cały czas się rozwija, marketplace'y narzucają coraz większe wymagania, szczególnie w kontekście obsługi klienta. Ciężko jest za tym samodzielnie nadążyć, dlatego w odpowiedzi na potrzeby sprzedawców e-commerce stworzyliśmy Responso, czyli narzędzie, które w pełni automatyzuje obsługę klienta, poprawia jakość, pozwala na oszczędność pieniędzy i oszczędność czasu, ponieważ Responso jest w stanie obsłużyć klienta jak prawdziwy pracownik sklepu. Ale może przejdźmy do tego, czym tak dokładnie to Responso jest. Tutaj włączy się teraz animacja, która myślę, że lepiej niż jakiekolwiek słowa przedstawi to, czym jest nasze narzędzie. Mianowicie Responso to jest nic innego jak wszystkie integracje w jednym miejscu, co oznacza, że wszystkie wiadomości z wielu źródeł, z wielu podpiętych marketplace'ów spływają do jednego panelu. Z poziomu tego panelu można przypisywać do konkretnych zgłoszeń, do konkretnych ticketów agentów, można nadawać im statusy, a także sprawdzać czas, który pozostał nam na odpowiedź na ten konkretny ticket. Tutaj też warto wspomnieć o tym, że oczywiście marketplace'y narzucają czas odpowiedzi w kontekście tutaj obsługi klienta, dlatego nasze narzędzie też w pełni pomaga nad tym panować i właśnie tak, panować nad tym czasem odpowiedzi. Ale przejdźmy sobie dalej, omówmy sobie dalsze tutaj funkcjonalności bardziej szczegółowo. Jak Responso może w ogóle pomóc w tej sprawnej obsłudze klienta, właściwie jakie funkcjonalności mogą w tym pomóc? Przede wszystkim autoresponder, który pozwala na wysyłanie spersonalizowanych, automatycznych odpowiedzi do klientów. Są to również automatyczne akcje, które pomagają w usprawnieniu obsługi klienta i są definiowane według własnych potrzeb. Można również sprawnie odpowiadać na wiadomości klientów dzięki przygotowanym wcześniej gotowym szablonom szybkich odpowiedzi. W sprawnej organizacji pomoże przypisywanie określonych tagów do zgłoszeń od klientów, a także porządkowanie wiadomości zgodnie ze statusem realizacji zgłoszenia. To, co cenią nasi klienci najbardziej, to statystyki oraz raporty, ponieważ w Responso posiadamy bardzo rozbudowane zarówno raporty, jak i statystyki dotyczące między innymi efektywności agentów, ale jest tego znacznie więcej, do tego przejdę jeszcze w kolejnych slajdach. W Responso można również sprawnie odnajdywać pożądane wiadomości poprzez własne predefiniowane filtry, a także nową funkcjonalnością, która pojawiła się u nas jakiś czas temu, jest zarządzanie opiniami z poziomu aplikacji, o której też oczywiście opowiem więcej w dalszym etapie.
Przejdźmy sobie teraz do omówienia tych najważniejszych wybranych funkcjonalności bardziej szczegółowo. Pierwszą z funkcjonalności, która jest niezwykle ważna, jest oczywiście autoresponder. Nasz autoresponder obsługuje takie marketplace'y jak Allegro, Amazon, eBay, OLX, Empik, Kaufland oraz od niedawna również Shopee. Uczestnicy webinaru są tak naprawdę pierwszymi osobami, które dowiadują się tutaj o tym, że integracja z Shopee pojawiła się u nas i jest świeża, także zachęcam do skorzystania i sprawdzenia tej integracji. Jeśli chodzi o samo ustawienie autorespondera, jest u nas ono bardzo proste i intuicyjne. Posiadamy również gotowe szablony do autorespondera. Jednym z szablonów, który też tutaj przedstawiam właśnie na prezentacji, jest szablon autorespondera dla Allegro. Aby ustawić taki autoresponder dla Allegro, wystarczy wybrać warunek, jakim jest akcja, a akcją będzie pierwsza wiadomość od klienta oraz każda nowa wiadomość od klienta. Ze źródła, jakim jest dyskusja Allegro oraz Centrum Wiadomości Allegro, i akcją, która będzie się działa po ustawieniu tych warunków, jest odpowiedź, wysłanie wiadomości. Tutaj pokazujemy taki przykładowy szablon takiej odpowiedzi. Oczywiście to wszystko można zdefiniować według własnych potrzeb. I takie autorespondery można tworzyć dowolnie. Tutaj jeszcze warto pamiętać, że u nas każdy autoresponder jest odporny na zewnętrzne autorespondery, także tutaj można uniknąć takiej sytuacji, gdzie autorespondery będą prowadziły między sobą rozmowę, ponieważ jak najbardziej nasz system rozpoznaje inne autorespondery i taka sytuacja się po prostu nie zdarzy. Kolejną funkcją są szablony szybkich odpowiedzi. Tutaj w ramach takiej oszczędności czasu, ponieważ wiadomo, że pytania od klientów często się powtarzają, są bardzo podobne czy nawet identyczne i odpowiadanie na nie cały czas mogłoby zajmować zbyt wiele czasu, dlatego nasz system umożliwia tworzenie takich szablonów, a następnie używanie ich jednym kliknięciem. Wystarczy wybrać hash i jak widać wyświetla się cała lista naszych przygotowanych wcześniej szablonów. Ja tutaj pokazuję takie często używane szablony, jak na przykład właśnie faktury czy zwroty, bo są to takie kwestie, o które klienci po prostu bardzo często pytają. Kolejna funkcja to statusy wiadomości. Statusy wiadomości oznaczają tak naprawdę stan dyskusji i również pomagają w obsłudze klienta. U nas te statusy można tworzyć samodzielnie, ale są również u nas trzy statusy domyślne. Status taki jak zamknięty, otwarty oraz spam. Tych statusów nie można usunąć. Status otwarty przypisuje się do każdego ticketu, który wpada do systemu. Można oczywiście je edytować, natomiast są domyślne, więc nie można ich usunąć całkowicie. Można także tworzyć własne statusy. Tutaj po prawej stronie pokazałam taki kreator statusu, on jest też bardzo prosty. Można u nas wybrać kolor statusu, nadać mu nazwę, a także zaznaczyć, czy wymaga odpowiedzi oraz czy ma być widoczny w inboxie. Także takie statusy można też dowolnie tworzyć oraz przypisywać do zgłoszeń.
Kolejną funkcjonalnością są niestandardowe filtry. I filtry są bardzo ważne, aby w łatwy i szybki sposób odnajdywać pożądane wiadomości. W systemie Responso istnieje możliwość tworzenia takich własnych filtrów i tutaj wiadomości możemy przefiltrować na podstawie na przykład statusu, źródła, typu ticketu, integracji czy konta Allegro. Po lewej stronie można zobaczyć takie przykładowe filtry, które już utworzyłam w systemie i tak jak widać, mogą to być zarówno filtry dla konkretnych integracji, ale również dla statusów, czy nawet dla opinii. Automatyczne akcje, czyli coś bardzo ważnego, bardzo potrzebnego, coś, co nasi klienci bardzo cenią, ponieważ nie muszą wykonywać powtarzalnych czynności, tylko po prostu Responso robi to za nich. Tutaj na zrzucie ekranu pokazałam taką, myślę, najczęściej wykorzystywaną automatyczną akcję, jaką jest przypisywanie konkretnego tagu oraz konkretnego agenta do wiadomości, która zawiera konkretną frazę. W tym przypadku jest to fraza faktura. I takie automatyczne akcje pozwalają na to, aby właśnie wszystkie wiadomości, wszystkie tikety, które spłyną do naszego systemu i będą zawierały słowo faktura w swojej treści, zostaną przypisane na przykład do, tutaj przykładowo jest Responso Bok i nazwa to jest faktury do Pawła, czyli osoba, która zajmuje się w firmie konkretnie fakturami, księgowością, może otrzymywać po prostu automatycznie wszelkie takie wiadomości z prośbą o fakturę chociażby, a inni pracownicy nie będą musieli sobie tym zawracać głowy i do nich to nie będzie przypisywane. Oczywiście jeszcze tutaj wspomnę o tym, że takie automatyczne akcje można tworzyć dowolnie. To jest tylko jeden przykład, ale tak naprawdę można zautomatyzować wszystkie czynności, więc tutaj też jest pełna dowolność, w zależności od tego, co potrzeba, to też jest oczywiście w naszym systemie do zrobienia. Tagowanie i tak naprawdę tagi w Responso pozwalają na kategoryzowanie wiadomości, a także ich organizację. Dzięki tagom można też w bardzo prosty sposób odnaleźć pożądane wiadomości i je odfiltrować. Tutaj pokazuję takie przykładowe tagi, jak na przykład Amazon. One pokazują się przy tytule wiadomości, przy tytule ticketu. Tutaj mamy Amazon czy Allegro i na przykład tag faktura, czyli takie tagi możemy tworzyć tak naprawdę zarówno dla integracji, właśnie dla faktur, czy nawet dla działów w naszej firmie. To wszystko też jest w pełni dowolne i można pod siebie spersonalizować. Rozbudowane statystyki raporty, o których mówiłam. Tutaj też raport właśnie od razu wyświetla nam się z efektywności agentów. Po lewej stronie można zobaczyć, że tych raportów będzie u nas znacznie więcej, ponieważ obecnie pracujemy nad tym, aby ten moduł był o wiele bardziej rozbudowany. Na ten moment jest tutaj dostępny między innymi raport z efektywności agentów. Można tutaj zobaczyć, że mamy informację o konkretnym agencie, a także jego adresie mailowym.
konkretną ilość wiadomości, którą ten agent wysłał, konkretną ilość ticketów, która jest przypisana do tego agenta oraz jego średni czas odpowiedzi, średni czas pierwszej odpowiedzi, a także średni czas ogólnie odpowiedzi. I to również możemy sobie filtrować na podstawie zakresu czasu, czyli to może być z konkretnego dnia, z konkretnego miesiąca, czy z jakiegoś zakresu niestandardowego. Ale wracając jeszcze do tego, co po lewej stronie, to tak jak widać, będą u nas też wkrótce dostępne raporty między innymi z produktów, a także z produktów. Także będzie można sprawdzać właśnie, jakie produkty są najbardziej pożądane, które produkty się najlepiej klikają. To jest jeden z raportów, który się u nas pojawi, ale oczywiście będzie ich znacznie więcej, o tym też będziemy na bieżąco informować, także tutaj to też będzie oczywiście wysyłane. Kolejnym raportem, który chciałabym pokazać, jest raport z rozkładu ticketów i tutaj te raporty też są bardzo fajne, ponieważ możemy sprawdzić źródło, z jakiego wpadają do nas tickety do systemu. Mamy podział procentowy, mamy konkretną liczbę, ile tych ticketów wpada. Mamy także diagram, na którym widać podział kolorystyczny. I po prawej stronie możemy też zobaczyć rozkład ticketów w naszym mailboxie. I tutaj tak samo znajdziemy rozkład procentowy, liczbowy oraz kolorystyczny. Także to też wedle wyboru można sobie to wszystko też dokładnie sprawdzić. Tutaj wyżej też znajdują się inne raporty. Zachęcam do zajrzenia do nas do systemu i sprawdzenia sobie tych raportów, ponieważ jest ich bardzo dużo. Tyle, że nie uda mi się niestety pokazać wszystkich na prezentacji, ale warto sobie w nie zerknąć. I ostatnim modułem, o którym chciałabym powiedzieć, jest zarządzanie opiniami. Mówię moduł, bo jest to na ten moment bardzo rozbudowany moduł w naszym systemie, ponieważ jakiś czas temu pododawaliśmy też nowe funkcje. Tutaj przedstawiam taki główny zrzut ekranu z ogólnego widoku, jak ten moduł wygląda. Jak widać, mamy tutaj tak naprawdę bardzo szczegółowe informacje o tym, na ile gwiazdek ocenił ten konkretny klient, tutaj pokazany właśnie poszczególne kryteria w zakupie. Mamy także treść tej opinii oraz produkt, do którego została wystawiona. Tutaj warto wspomnieć, że też nie trzeba logować się właśnie do konta na przykład Allegro, bo tutaj na ten moment w naszym systemie są dostępne opinie dla Allegro i teraz pracujemy nad tym, żeby rozwinąć je również na inne marketplace'y takie jak eBay, Amazon, a nawet Google, także to też wszystko będzie u nas dostępne w systemie. Możemy właśnie zobaczyć opinię z Allegro, nie przechodząc do Allegro, także mamy wszystko właśnie w tym miejscu. Po prawej stronie możemy zobaczyć zamówienia z BaseLinkera, także tutaj mamy wszystkie szczegóły tego konkretnego zamówienia, tego właśnie klienta. Mamy także informacje o tym kliencie.
takie jak adres e-mail czy nazwę konta Allegro oraz średnią opinii ze wszystkich zakupów. I to jest też bardzo fajna opcja, ponieważ jak wiadomo, zakupy czasami się udają, czasami nie. Czasami klient wystawia nam opinie pięciogwiazdkowe, a następnie trafia się niższa ocena. Wtedy warto wiedzieć, co nie wyszło, czy może zawiodła obsługa klienta, czy może czas dostawy. Tutaj wtedy mamy o tym informację, ponieważ z poziomu Responso możemy też zobaczyć ostatnie oceny wystawiane przez naszego klienta. Także możemy też w łatwy i szybki sposób na to zareagować, jeśli coś poszło nie tak. Z tego poziomu też możemy przejść do ticketów tego konkretnego klienta, a także przypisać konkretne tagi lub przypisać konkretnego agenta. Jeśli chodzi o akcje, jakie możemy wykonać z tego poziomu, to w naszym systemie pojawiła się funkcjonalność automatycznej reakcji na opinię. Jest to reakcja albo z prośbą o usunięcie, albo automatyczna odpowiedź na opinię. Także w zależności też od tego, czy opinia jest pozytywna, czy negatywna, można ustawić automatyczną akcję. W tym przypadku jest to opinia negatywna, dlatego pokazuję tutaj szablon takiej właśnie wiadomości. Oczywiście to też można edytować dowolnie, natomiast tu jest taki proponowany przez nas szablon wiadomości, która jest wysyłana do klienta w przypadku, gdy wystawi opinię poniżej 5 gwiazdek i jeśli chodzi o ilość gwiazdek, też można to dowolnie ustawiać. I taka wiadomość jest wysyłana automatycznie, czyli my w ogóle nie musimy brać w tym udziału. Przy każdej opinii, która wpadnie do systemu i będzie miała poniżej 5 gwiazdek, taka automatyczna wiadomość zostanie wysłana. Możemy też na taką opinię odpowiedzieć z systemu ręcznie. Możemy dodać notatkę, która będzie tylko widoczna pomiędzy agentami, także klient jej nie zobaczy. I możemy również wysłać z zewnętrznego maila.
I przejdźmy troszeczkę do praktyki, czyli ustawień integracji, jak to wszystko ze sobą połączyć. Integracja jest prosta, wystarczą 4 kroki. W pierwszym kroku wybieramy kafelek Responso dostępny w zakładce integracji, dodaj integrację. No i w środku dostępna będzie bardziej szczegółowa instrukcja, przy której należy zarejestrować konto w systemie Responso, aktywować omawianą wtyczkę. Aktywacja jest dostępna tutaj, ten zielony przycisk, a następnie połączyć konta BaseLinker zgodnie z instrukcją, gdzie link dostępny jest poniżej. Jeżeli chodzi o możliwości, w zakładce zamówienia Responso możliwe będzie zalogowanie się do aplikacji, na konto Responso i w ten sposób otrzymamy możliwość widoku aplikacji Responso z poziomu BaseLinkera.
Przejdźmy do zalet informacji, w jaki sposób te aplikacje łączą się ze sobą. Przede wszystkim po zalogowaniu ujrzymy inbox z wiadomościami z Responso, który będzie widoczny bezpośrednio w BaseLinker z podziałami na statusy.
Kolejną zaletą tej integracji jest to, że otwierając konkretne zamówienie w BaseLinkerze, zaraz pod nim znajduje się inbox z wiadomościami, które są przypisane do tego konkretnego zamówienia i tutaj można zobaczyć na przykład dyskusję z kupującym. Taki widok mamy pod każdym zamówieniem.
I oczywiście możliwe będzie z poziomu Responso z kolei wyszukanie zamówienia na podstawie wiadomości i przejście do tego zamówienia bezpośrednio w BaseLinker. Przejdźmy do najczęściej zadawanych pytań. W tym miejscu powtórzę, natomiast jest to istotna informacja, czat jest moderowany, widzimy, że zadajecie pytania, odpowiemy na te pytania najbardziej możliwie dokładnie mailowo w kolejny poniedziałek. Zatem zachęcam do zadawania tych pytań. Część z nich dotyczy, czy nagranie będzie dostępne. Tak, wyślemy je mailowo, zatem proszę się nie martwić, a ja oddaję głos Wiktorii w kwestii najczęściej zadawanych pytań.
Okej, dziękuję, Kamil. Zanim przejdę do najczęściej zadawanych pytań, to może powiem, jakie są ścieżki kontaktu z nami, jeśli te pytania by się pojawiły. Więc przede wszystkim zachęcamy do sprawdzenia naszej bazy wiedzy. Tam można samodzielnie znaleźć odpowiedzi na wszystkie pytania. Tutaj właśnie jest ta nasza baza wiedzy, można tam samodzielnie wszystko wyszukiwać za pomocą wyszukiwarki. Mamy podział na kategorie, zarówno na integrację, jak i funkcjonalności Responso, także wszystko w wygodny i szybki sposób można odnaleźć. Na naszej stronie internetowej znajduje się również FAQ z najczęściej zadawanymi pytaniami, także tam też można zajrzeć. Jeśli jednak ktoś ma ochotę na kontakt bezpośredni, to na naszej stronie internetowej jest dostępny kalendarz, wystarczy kliknąć w tej sekcji w Porozmawiaj z nami i tam otworzy się kalendarz, gdzie będą dostępne terminy na konsultację telefoniczną lub prezentację online z naszym specjalistą. I tutaj od razu zaznaczę, że ogólnie kalendarz zostanie też wysłany po webinarze w mailu, także jakby ktoś miał ochotę, chciałby się jeszcze dowiedzieć czegoś dodatkowego, to jak najbardziej zachęcam do zapisywania się i do kontaktu. Kolejną drogą kontaktu jest jeszcze czat Messenger na Facebooku. Wystarczy znaleźć naszego fanpage'a Responso i tam można się do nas odezwać. Odpowiadamy na wszelkie pytania bardzo szybko. Chciałabym jeszcze zaprosić na naszą stronę domową www.responso.com, a także do kontaktu mailowego na bok@responso.com.
Dobrze, no to przejdźmy do takiego pierwszego najczęściej zadawanego pytania, czyli kim jest agent w systemie Responso? Agent to jest nikt inny jak użytkownik systemowy, czyli każdy pracownik, który będzie pracował w naszym systemie. W naszym systemie istnieje możliwość nadawania roli zwykłego agenta lub admina. I tutaj od razu chciałabym zaznaczyć, że jeśli chodzi o płatność za subskrypcję, to u nas ona się odbywa właśnie w taki sposób, że jest to koszt za agenta, czyli w zależności od tego, ilu agentów będzie pracowało na systemie, taki też będzie koszt naszego systemu. Jak wiele kont Marketplace można podłączyć do Responso? I tutaj dobra wiadomość, ponieważ ta ilość jest nieograniczona. Tak samo jest w przypadku integracji, one są nielimitowane, kanały oraz wiadomości również. Wszystko jest zawarte w cenie podstawowej subskrypcji, która jest rozliczana, tak jak mówiłam chwilkę temu, na podstawie agenta, także można korzystać ze wszystkich funkcjonalności bez dodatkowych opłat. Czy autoresponder w Responso oprócz wiadomości Allegro może obsługiwać również dyskusję? Jak najbardziej, nawet pokazywałam to tam na poprzednich slajdach. Często o to klienci pytają, natomiast u nas jest jak najbardziej możliwość zarówno obsługi wiadomości, jak i dyskusji i tak samo jest możliwość ustawienia autorespondera albo na same wiadomości Allegro, albo na wiadomości i dyskusje, albo tylko na dyskusję. Także to jest tak naprawdę wedle preferencji, można wszystko ustawić pod siebie. I w jaki sposób mogę się skontaktować z biurem obsługi klienta w Responso, czyli stałe pytanie, <laughs> które po prostu jest często zadawane, wiadomo. Tak jak wcześniej mówiłam, zachęcam do kontaktu poprzez czat na Messengerze, na Facebooku i tak samo zapraszam do kontaktu na naszego maila. Jeśli ktoś ma ochotę się skontaktować, porozmawiać telefonicznie, to też proszę o zapisanie się poprzez kalendarz. Najpewniej ja się wtedy odezwę i będziemy mogli porozmawiać trochę więcej o funkcjonalnościach, jakie daje Responso i korzyściach, jakie może przynieść w Twoim właśnie biznesie.
I przejdźmy do bonusu. Bonusem jest 50% rabatu na pierwszą fakturę Responso. Warto zapisać kod webinar 50, który można użyć już po rejestracji w systemie Responso. Kolejną nowością jest Akademia BaseLinker, do której link wyślemy również po webinarze. Jest to miejsce, w którym możesz zdobyć wiedzę dla początkujących osób, które będą korzystać z programu BaseLinker również na przykład dla swoich pracowników. I po ukończeniu danego kursu w Akademii możliwy będzie do pobrania certyfikat BaseLinker Akademii.
I spotkajmy się ponownie, także zachęcam do kontaktu właśnie z Responso poprzez mail bądź stronę, czy umówienie spotkania w kalendarzu. Z naszej strony bardzo dziękujemy. Wyślemy omawiany link do webinaru mailowo, również kalendarz, link do akademii oraz odpowiedzi na Wasze pytania, prawdopodobnie w poniedziałek. Jeszcze raz dziękujemy bardzo.
Tak, ja również ze swojej strony chciałam bardzo podziękować. Być może informacje, które przekazałam, nie były wystarczające, także serdecznie zachęcam do kontaktu. Z chęcią opowiem więcej o możliwościach naszego narzędzia. Jeszcze raz dziękuję za poświęcony czas i mam nadzieję, że do usłyszenia ponownie.